Cześć, siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Suert, a w tym krótkim filmie pokażę wam dzisiaj, jak odnaleźć kryjówkę Higgsa, gdzie ją odnaleźć i jak zdobyć trofeum Boska Cząstka Odnaleziona. I to wszystko dzięki jednemu z widzów o imieniu Krzysztof. Krzysztof, naprawdę wielkie dzięki, że zwróciłeś mi na tego maila uwagę. Otóż Peter Englert, i tutaj mamy od niego maila, dostajemy go zaraz po rozdziale dziewiątym, kiedy wygrywamy pojedynek z Higgsem i lądujemy w naszej kwaterze. Peter Englert, i do niego kiedyś dostarczaliśmy pizzę. Chcesz poznać moje tajemnice? Szanowny panie, pragnę wyrazić najszczersze podziękowania za wszystkie pizze, które mi pan dostarczył. Do końca mych dni będę z rozrzewnieniem wspominał smak każdej z nich. Niestety na naszej przyjaźni położyła się cieniem jedna kwestia. Żal, który niczym kamień ciąży mi na sercu. Chodzi o je jedyne z moich życzeń, które, którego pan nie spełnił. Mowa rzecz jasna o mojej przesyłce z węzła jeziornego do południowego. Przyznam, że niełatwo przychodzi mi wybaczanie i zapominanie uchybień. Muszę więc zadbać o to, by i pan nie zapomniał. Posłanie mojej paczki na dno smołowiska zamiast do ustalonego adresata to moim zdaniem skandaliczne niedopatrzenie, które nie powinno się przydarzyć żadnemu szanującemu się kurierowi. Wstyd. Nie ma jednak co płakać nad rozlanym mlekiem. Jeśli zechce pan wyświadczyć mi jedną ostatnią przysługę, postaram się panu wybaczyć. Pewnie domyśla się pan już, o co chodzi. O pizzę oczywiście. Proszę ponownie przyjrzeć się wiadomościom od Petera Englerta. Znajdzie pan w nich wszystkie potrzebne informacje. Na dowód mej dobrej woli odblokowałem dla pana wejście do mojej prywatnej kwatery. Proszę bez skrępowania zgłębiać wszystkie moje sekrety i zobaczcie podpis: pański uniżony sługa Higgs Monaghan. Ja kiedyś po prostu przeklikałem sobie tego maila. Możecie to zrobić, tak jak mówiłem, po ukończeniu rozdziału dziewiątego, a możecie to zrobić po zakończeniu, po zakończeniu gry. I tutaj sobie widzicie na mapce mamy węzeł jeziorny i jego chatka jest na zachód od węzła jeziornego. To jest jakieś tutaj siedemset metrów w grze, całkiem niedaleko. Mamy sobie schron. No jeżeli nas prosi o jego zwiedzenie, to właśnie to zrobimy.
Wykryto broń. Zostanie
Wysiadamy, idziemy.
Dane zgodne. Witaj, sam.
Zobaczcie, mamy teraz schron zupełnie otwarty. Możemy sobie tutaj do niego wejść. Ale jajca. Krzysztof, raz jeszcze wielkie, wielkie podziękowania.
Jak tam sam?
No i zobaczcie.
Boska cząstka odnaleziona, wpada trofeum. Ewidentnie, kurczę, Higgs. Higgs tu był. Higgs tu mieszkał.
No i proszę.
Nośnik pamięci też możecie tutaj znaleźć. Zobaczcie. Sam, wszędzie sam, pełno notatek, pełno zdjęć, sama. Ale jajca, no zobaczcie na to. Higgs was here. <laughs> Niezłe, co? Jest i pizza. Jakaś fajna czaszka. Monitorki, laptopik. Stąd Higgs wszystkim kierował. A o przesyłce, której mówi, której nie, jakby nie dostarczyliśmy, no chodziło o, oczywiście o atomówkę.
Musisz mieć więcej wiary w siebie.
No. Fuck Sam to hell with you. <laughs> Game over Sam. No, był na nas wkurzony. I am the particle of God. Jestem cząstką Boga. <laughs> No, miał o sobie dosyć Amelio Hameli, the one, the savior, true savior, no tak. Miał o sobie dosyć wysokie mniemanie Higgs. No to jest jego ukryta kwatera, to jest jego kryjówka, ukryty, ukryty schron. Także wiecie już, gdzie go odnaleźć, jak go odnaleźć. Jeszcze może na sam koniec, po zakończeniu gry, to już będzie taki dosyć duży spoiler, jeżeli ktoś nie, nie skończył gry. Otrzymujemy zapiski, zapiski rozmów. Tutaj mamy w danych rozmów i mamy tutaj dziennik Higgsa. Pierwsze co pamiętam, to jak patrzę na sufit naszego schronu, jako ryczące w niebogłosy dziecko. Nagle widok przesłania ręka Boga, tatuś. Podnosi mnie, nie delikatnie, ale też nie silnie. Krzyczy coś, same bzdury, z których nic a nic nie jestem w stanie zrozumieć. Tylko to nie jest mój prawdziwy tatuś. Ten zmarł zanim się urodziłem, a mama niedługo po nim. Chyba na jakąś chorobę, nie wiem. Wziął mnie do siebie jej brat, zgarnął z tego cuchnącego sikami i śmiercią schronu i przyprowadził tutaj. Tatuś numer dwa. Nigdy się nie przekonał do tej roli. Był wstrętnym, agresywnym mężczyzną, pełnym złości, która nie miała ujścia. Próbował mnie na swój sposób kochać, ale chyba nigdy nie był do tego zdolny. Tatuś mówił, że ten schron jest naszym życiem, a ja mu wierzyłem. Dorastałem myśląc, że istnieje tylko nasza dwójka. Później, gdy byłem trochę starszy, zacząłem zadawać pytania, proste pytania o to, skąd się bierze jedzenie, tego typu rzeczy. Porządnie obrywałem po głowie za sprawianie kłopotów, ale chociaż starał się jak mógł, nie był w stanie wyplenić mojej ciekawości. Kiedy zerknąłem na jego monitor, po raz pierwszy mignął mi przed oczami świat zewnętrzny.
Zadręczyłem tatusia pytaniami, więc oczywiście dostawało mi się za to jak jasna cholera. Ale wymęczyłem go... O Holender... Ale wymęczyłem go i przyznał wreszcie, że istnieje cały ogromny świat przemoknięty do suchej nitki opadami temporalnymi i opanowany przez demony, które by mnie pożarły. Później mi przyszło do głowy, że pewnie przez to sianie strachu zginęła moja mama. Wypełnił jej głowę histerią o chodzących po świecie umarłych i przekonaniem, że jedynie bezpieczne miejsce jest sześć stóp pod ziemią. Fajne nawiązanie do serialu. Mama powierzyła mnie opiece swojego brata, więc nie miał większego wyboru. Wychowywał mnie najlepiej jak potrafił. Można o nim powiedzieć wiele rzeczy, ale przynajmniej miał chłopitan poczucie obowiązku. Może nawet darzył mnie jakimiś ciepłymi uczuciami, ale wszystkie wyrażał dłońmi, pięściami. Jeżeli wiązał ze mną, z nami jakieś nadzieje, szybko wrócił na ziemię. Wpadliśmy w rutynę codziennych ostrzeżeń, żeby siedzieć kurwa w środku, podpieranych regularnie spuszczanym łomotem. Czasem sobie myślę, że naprawdę uważał to za jedyny sposób, żeby mnie ochronić, ale nie zamierzałem tak żyć. Nie da się poskromić ducha młodego chłopaka. Gdybym został, moje ciało i dusza by umarły. Musiałem się wydostać. Zacząłem w tajemnicy gromadzić zapasy, ale mnie przyłapał. Tak oto rozpoczął się najgorszy łomot ze wszystkich. Chwytał wszystko, co było w jego zasięgu i mogło posłużyć za broń. Rozwalał schron i niszczył meble przez cały czas, wyjąc jak zranione zwierzę i becząc jak opętany. Przycisnął mnie do ziemi, a twarz pokryły mi łzy i ślina, którą pluł na wszystkie strony, jęcząc coś o tym, że nie rozumiem jego cierpienia. Jego kurwa cierpienia. Kiedy zaciskał mi ręce na szyi, z kącików moich oczu zaczęła wypełzać ciemność. Jego kurwa cierpienie. Jego cierpienie. Nóż kuchenny w moich dłoniach, w jego szyi. Jego dłonie, pierdolone dłonie zaczynają odpuszczać, a z niego uchodzi powietrze, jak z balona. Spycham go z siebie i patrzę w jego szkliste, wypełnione jebanym cierpieniem oczy, w których odbija się nasze stalowe niebo. No Higgs nie miał łatwego dzieciństwa. Ostatni dziennik. Nie wiedziałem, jak mam się po tym wszystkim czuć. Spędziłem noc tuż przy nim, a w głowie miałem czarną pustkę. Jakiś upierdliwy głosik ponaglał mnie, żebym pozbył się ciała. Tatuś niewiele mi opowiadał, ale wspominał o martwicy, wynurzonych i tak dalej. To była doskonała bajka na dobranoc. Miałem więc świadomość, co się stanie, jeśli go tak zostawię. Śmierć przyszłaby do naszego domu i zmieniła go w krater. W pokoju zaczynał unosić się smród rozkładu. Musiałem się nim zająć, musiałem go gdzieś wynieść. Zabrać go jak najdalej stamtąd. Wziąłem go więc pod ramiona i wyciągnąłem na łono nowego świata pod nowym niebem. Większego, bardziej pustego, wszędzie tylko nagie skały upstrzone krzewami. W oddali góry, pierdolone góry, a wokół szczytów chmury chiralne. Nogi zrobiły mi się jak z waty i cały świat zaczął wirować, ale wiedziałem, że zegar tyka, trzeba wziąć się w garść. Trzeba ogarnąć tatusia. Szedłem szybko i równo, kiedy to zobaczyłem. Od ciała taty odrywało się chiralium małe drobinki migoczącego światła. Czas minął, położyłem go na ziemi, ale zanim go puściłem, miałem wizję. Moje ręce wciąż dotykające jego ciała zniknęły. Rozpłynęły się w powietrzu. Puf!
A potem poczułem jakąś obecność. Wyróżony, wynurzony poruszał się powoli, ale pewnie, jakby maszerował od zarania dziejów. Strażnik tatusia. To był pierwszy, którego wyczułem, ale nie ostatni. Jeszcze przez długi czas byłem wyczulony na ich obecność. Zyskałem szósty zmysł w ramach prezentu pożegnalnego od tatusia. Z czasem osłabł, ale wiedziałem, jak go zdobyłem i jak mogę go odzyskać. Potrzebowałem tylko kolejnego ciała, a produkowanie ich stało się moją specjalnością. Śmierć za życie, ich za moje, uczciwa wymiana. No i to wszystko, moi drodzy. Wiecie, jak zdobyć trofeum, wiecie, jak znaleźć schron Higgsa. Warto sobie przeczytać ten dzienniczek, ale wy już go czytaliście razem ze mną. To tyle, do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć!